Pierwotnie to geodeta nam podzielił na sześć działek, jak już jak działki chciał nam wydzielać, yy, czyli sześć domów by weszło.
Dzięki pomocy braci.
Teraz co?
<laughs> Czyli w sumie tutaj macie dwadzieścia, dwadzieścia dwie sasanki.
Dwa mieszkania.
No,
My w to wierzymy, że damy radę to, to sprzedać.
bo w zasadzie zostały Wam dwie jednostki czy trzy, tak, do sprzedania.
Od, od początku na szkolenie tak e, szedłem, żeby, żeby przystąpić do sasanki.
Mhm. Słyszałem, że mieliście tu dużo przebojów, że to jest dobry tip dla początkujących deweloperów, żeby coś takiego zrobić. Co Was skłoniło do tego, żeby wejść w deweloperkę?
Sasanka. Najwyższy poziom rodzinności.
Dzisiaj jesteśmy w Pruszynie, koło Siedlec, u Iwony i Jacka. Witaj Iwono, to Jacku.
Cześć, cześć.
Budowaliście osiedle Sasanek, w zasadzie pierwszą, pierwszy etap. Z ilu składa się Sasanek?
Pierwszy etap składa się z pięciu budynków, czyli z dziesięciu mieszkań. W tym wchodzi sześć iks el-ek i cztery elki.
A drugi etap?
Drugi etap jest dwanaście mieszkań, z tego cztery elki i osiem iks elek.
Czyli w sumie tutaj macie dwadzieścia, dwadzieścia dwie sasanki.
Dwa mieszkania.
No to bardzo już eleganckie, fajne osiedle. Słyszałem, że mieliście tu dużo przebojów i o pewnych dzisiaj porozmawiamy. Co się powydarzało na budowie, jakie fajne rozwiązania też zrobiliście na przykład ze skrzynkami gazowymi, co jest bardzo ciekawym zastosowaniem, że to nie koliduje później przy wjeździe. Dobra, powiedzcie, kiedy zaczęliście budowę?
W
Kiedy pierwszą łopatę wbiliście tak zwaną?
dwudziestym trzecim roku, dwudziestego siódmego stycznia.
dwudziestego siódmego stycznia, czyli w styczniu zaczynaliście budowę.
Tak. W styczniu zaczynaliśmy budowę.
I powiedzcie, od razu prowadziliście sprzedaż, czy sprzedaż jakoś rozkładaliście w czasie? Jak to zrobiliście?
Sprzedaż zaczęliśmy prowadzić, jak skończyliśmy fundamenty. A wtedy był też zapowiadany ten kredyt zero procent, to tak się wstrzeliliśmy z tym wszystkim.
Czyli kwiecień dwa tysiące dwudziesty trzeci rok.
Kredyt zero procent, czyli tak jak my mówimy, interwencyjny skup mieszkań, tak? Wszystko schodzi wtedy na rynku, obojętnie co jest, to się wszystko...
No, czyli, czyli to był tak kredyt dwa procent, no zero procent to dopiero ma być, które...
Kredyt, tak, dwa procent dokładnie. Będzie albo nie będzie. Zobaczymy, jak deweloperzy nabudują dużo mieszkań, to będą wprowadzali, żeby znowu skupić
Generalnie
Mm.
wszystkie mieszkania.
pierwszy etap to dziewięćdziesiąt procent klientów jest z kredytu właśnie tego dwa procent. No.
Okej.
I średnia wieku powyżej PESEL dziewięćdziesiąt.
Okay. <laughs> P S L dziewięć, no tak.
Sami młody lu-, młodzi ludzie.
No tak, no bardzo młodzi, bo młodzi my jesteśmy, to bardzo młodzi.
Tak.
A teraz taka myśl mi przyszła, powiedzcie, co was skłoniło do tego, żeby wejść w deweloperkę?
Jechaliśmy do Was nad morze. Jacek mówi, dawaj wstąpimy, zobaczymy to mieszkanie.
Ja dzisiaj zoba-, zobaczyłem, że to dni otwarte Elki w Gowinie.
O, byliście na Dniach Otwartych?
I pojechaliśmy na dni otwarte jako klienci.
Mhm. No to było z trzy lata temu.
Więcej było sto lat temu, to było około dwa tysiące dwudziestego. To nam się spodobało, że o, to jest to, to czego my byśmy nawet mogli mieszkać.
Mhm.
Nam to odpowiadało, jak już rodzina wyfrunęła, bo mamy sporo dzieci, ale wszystkie już są praktycznie poza domem, oprócz Franka. I doszliśmy do wniosku, że to, to jest to, bo tak, tak myśleliśmy wcześniej o budowie, coś by zrobił, tylko taki produkt, który by był Sprzedawalny i w którym my byśmy wierzyli, jak go zobaczymy, że o, my w to wierzymy, że damy radę to, to sprzedać.
Mhm.
To wróciłam po tym wieczorem <laughs> na to osiedle. Mówię, popytam ludzi, czy dach nie przecieka, <laughs> czy wszystko działa w tym domu, nie?
Mhm.
Czy to warto w ogóle.
I co mówili?
No i przeleciałam tam, do trzech mieszkań chyba weszłam. No wszyscy zadowoleni, mówią, że takich deweloperów to nie spotkali, którzy by tak dużo robili i tanio, i dobrze. No i myślałam w ogóle cały czas, że to jest dla młodych ludzi alternatywa bloku, że albo mieszkanie w bloku, albo tutaj.
Mhm.
Ale spotkałam właśnie na tym waszym osiedlu babeczkę, która z zakupami szła starsza. No i się okazało, że sprzedała duży dom, dzieciom pieniądze podzieliła. No i mówi, mam kawałek ogródka, no do bloku bym się nie nadawała, więc jest to też alternatywa dla starszych osób, tak, które całe życie mieszkały w domu i, i w bloku się nie odnajdą, tak, a za duży im jest dom, który mieli dotychczas.
Mhm.
Więc y, wywiad zrobiłam, okazało się, że nic tam nie przecieka. <laughs> Wszystko gra, ludzie zadowoleni.
Mieszkańcy zadowoleni, tak.
Tak, tak.
Super.
I wtedy po tym wszystkim doszliśmy do wniosku, że na szkolenie do was się zapiszemy, bo tak najpierw musieliśmy uwierzyć w produkt, żeby się zapisać na szkolenie.
Mhm. Bardzo dobrze.
To szkolenie nie, nie były jakieś tam wielkie pieniądze wtedy, bo to pewnie koło metra mieszkania <laughs> było. Jakby miało to niczemu nie służyć, to szkoda czasu. Na tym szkoleniu to doszliśmy do, do wniosku, że na, pe- na pewno chcemy budować. No i przystąpiliśmy do programu Sasanka. Od, od początku na szkolenie tak e, szedłem, żeby, żeby przystąpić do Sasanki.
Mhm.
My nie poszliśmy do was tak w ciemno, najpierw zbadaliśmy całe otoczenie, <laughs> tak?
Research dobry, tak? Okej.
Żeby,
No ja bym nie była sobą, jakbym wywiadu nie zrobiła.
No to tym bardziej mnie to cieszy, że w końcu wylądowaliście u nas na szkoleniu i że się spotykamy teraz na wybudowanym osiedlu. To jest fajna historia, naprawdę ciekawe. Powiedzcie o swojej firmie
wykonujemy te okna, drzwi do budynków zabytkowych. No, koś, kościoły, dworki, pałace, o, to, to nasz główny Sasanki, taki główny nasz klient.
i Sasanki. Ile czasu już tą firmę prowadzicie swoją?
Tak naprawdę to firma jest praktycznie od, od zawsze. Mój pradziadek miał wiatrak, który miał zbóże.
Mhm.
Jak był sezon, to miał zbóże, ale to tam było, nie wiem, trzy miesiące. A w pozostałym okresie prowadził stolarstwo, czyli tam budował domy, bo to kiedyś inaczej wyglądało.
Mhm.
Od domu do domu, od wsi do wsi chodził i tam coś budował. Później mój dziadek miał zakład stolarski, później mój tato miał zakład stolarski i tak się skończyło, że ja też jakoś poszedłem w tym kierunku, tylko trochę, bo oni to robili wszystko, ja trochę to zawęziłem do okien i drzwi.
Mhm. Specjalizacja.
Specjalizacja tylko, nie, nie, nie szeroka produkcja, tylko takie, przeważnie robimy w budynki zabytkowe, ewentualnie jednostkowe takie produkty do nietypowych domów, czy domów tam z, z wyższej półki, co,
Mhm.
Czy kościołu?
co jest sasanka, no. No tak.
No tak, czyli w Sasance idealnie się znajdują.
Tak, tak, bo to gdzie jest trudniej, to dla nas jest lepiej.
O, to też ciekawe, gdzie jest trudniej, dla nas jest lepiej. Super. Są pierwsze sasanki, które mają drewniane drzwi i okna.
I wyglądają bardzo ciekawie. Nie spotkaliśmy się jeszcze z tym, no ale wiadomo, że jeżeli wy je produkujecie, no to wam było też to łatwiej swoje produkty zamontować niż montować produkty konkurencji.
Tak, plus to, że my jesteśmy w dosyć małej społeczności, bo poniżej stu tysięcy nasze miasto ma. To by tak też dziwnie wyglądało, że robią drewniane, montują plastikowe, czyli nie wierzą w to, co robią.
Tak, tak, marketingowo to było bardzo słabo.
No, tak, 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 tak. Musieliśmy jedno z drugim powiązać, żeby to wypadło tak okej.
Firma z polskim kapitałem nie jest rozdrobniona, nie sprzedaliście kawałka firmy.
Firma zawsze była w rodzinie i tak pozostała.
Super.
Tam się zmieniały formy działalności, bo to tak wiadomo, czas się zmienia, to i formy się zmieniają, no ale cały czas jest w rodzinie.
Mhm. Super. My zawsze jesteśmy za tym, żeby wspierać polski kapitał, że to wiadomo, że buduje gospodarkę i dzięki temu wszyscy dookoła stajemy się bogatsi tak naprawdę. Tak to działa na całym świecie i fajnie jak my jako Polacy też byśmy to zrozumieli, że trzeba kupować polskie produkty, żeby wszystkim żyło się lepiej po prostu najzwyczajniej w świecie. Teraz jesteśmy w większym składzie, w końcu firma rodzinna. Cześć, jak masz na imię?
Franek.
Franek. I co, też doglądasz tutaj budowy?
Mhm.
No i dobrze, trzeba pilnować biznesu, nie? To, co rodzice nie dopilnują, to ty musisz dopilnować.
Kamienie wydobywałem z ten, na parking.
A, z kratek.
Mhm.
Tak, i znaczniki wkładał.
Super. No, czym skorupka za młodu nasiągnie, to wiadomo, że później będzie dobrze, łatwo firmę przejąć, nie? Jak już rodzice nie dadzą rady prowadzić.
Tak, także można innym powiedzieć, że przed zasypaniem kamieni dobrze jest znaczniki włożyć. <laughs>
Albo zatrudnić Franka, bo to już doświadczenie jest.
Albo tak.
O, to droga sprawa.
<laughs> To nie jest tania usługa. No ale to dobrze, dobrze, trzeba się cenić, bardzo dobrze. I powiedz, jak Ci się podobają te domy?
Dobrze.
Tak? Chciałbyś mieszkać w takim?
Tak.
Super, to jest najlepsza rekomendacja. Bo widziałem też tutaj jeden dom, jedną sasankę wykańczacie? Czyli robicie na modelową i na flipa jednocześnie.
Tak, to, tak, to sy, syn odkupił od firmy i ten, i będzie, sasanką modelowo będzie, dopóki nie wybudujemy tego wszy-, wszy-, wszystkiego, ewentualnie coś może jeszcze następnego wybudujemy.
O, wszystkich? No, czyli można na jednej inwestycji też tak robiliśmy, że na jednym, na jednej sasance można dwa razy zarobić, raz jako deweloper, a później jako flipper jeszcze. A powiedzcie, a budowaliście z generalnym wykonawcą? Nie,
Nie,
Tak, tak.
poszczególne ekipy.
gospodarcze, gospodarcze, towary, nie.
Ciężko było? Do ogarnięcia.
Nie, do ogarnięcia wszystko. Materiały tak praktycznie my kupowaliśmy wszystko tam.
Mhm.
Ja, ja czuwałem, dowoziłem, czy tam się zamawiało na bieżąco, ekipa murarska, później weszła ekipa od dachu. I...
Ale w międzyczasie cały czas prowadzicie swoją firmę, tak? Czyli to poboczne torem szły po prostu tutaj te budowy i sami doglądaliście budowy, sami...
Tak, tak. Tak, to się, tak się tak podzieliliśmy bardziej wtedy, byśmy musieli to tak, Iwona to sprze-, papierowo i sprzedawała tam i papiery załatwiała
Papierowo.
Mhm.
wszystkie. Ja to tak wokół budowy, <laughs> tak, tak, wokół budowy, a Jacek, czyli syn, jeszcze w, w zakładzie więcej.
Ceny negocjowałam.
Okej.
I to, to tak, tak się udało to podzielić.
Bo to się okazuje, że y, negocjując dziesięć groszy na jednym pustaku silki, to ci się już robi tam kwota dziesięć tysięcy, tak, na, dla, na całą budowę.
Dokładnie tak to działa.
<laughs>
No, na skalę.
Na skali można bardzo łatwo zaoszczędzić właśnie przy groszowych tych.
Że, że to nie trzeba negocjować, nie wiem, o złotówkę, dwie nawet, tak, tylko o, o dziesięć, piętnaście groszy. I to przeliczając na ilość,
Mhm. Czyli zobaczcie, w sumie to najważniejsze mieć zgrany team i wtedy bez problemu można przez wszystko przejść.
Tak, żeby to się uzupełniało wszystko.
Dokładnie.
Jak ja miał się sprzedażą zająć, to na pewno by to tak nie poszło.
A tu zobaczcie, to idealnie jak skoro Iwona zajmowała się negocjowaniem cen zakupów i negocjowaniem cen sprzedaży, idealnie, bo wtedy wiedziałeś, za ile możesz sprzedać, żeby dobrze <laughs> zarobić.
a ja budową.
Teraz ze mną jeszcze tutaj Patrycja i Jacek, czyli pokolenie Next, które też się zajmuje budową. Powiedz, Jacku, jak wy się tutaj angażowaliście na budowie?
Yy, tak, nie ukrywam, że pomagamy mocno w sprawach takich typowo yy, operacyjnych. Na pewno dla każdego jest tutaj ogrom pracy.
Bo byliśmy przed chwilą też w tym domu, co wykańczasz.
Tak.
Słyszałem, że to twoja robota jest, że tam... Opowiedz coś o tym.
Yy, tak, je, jeden dom mamy jako dom modelowy. Wykańczamy go. Już sporo klientów wchodziło do niego, żeby zobaczyć, jak się ten cały rozkład prezentuje. Prawdopodobnie będzie na sprzedaż wykończony.
Czyli dodatkowo zrobisz takiego flipa, tak? Bo słyszałem, że to ty kupiłeś z firmy ten dom.
Tak, tak. Ja jako osoba prywatna kupiłem go właśnie z firmy, wykańczam i, i będzie na sprzedaż. No.
No jestem ciekaw, jak tu wam wyjdzie ze sprzedażą wykończonego, bo też robiliśmy flipa na Sasance i wyszło nam dosyć fajnie.
Moim zdaniem będzie dobrze, a życie pokaże.
No też tak myślę.
Życie...
Czas pokaże. Jacek Senior wspominał, że macie taką tradycję w prowadzeniu stolarni i słyszałem, że ty też się tam angażujesz i mało tego, że tutaj okna to są własnoręcznie przez ciebie produkowane, czy to prawda?
Yy, tak, no generalnie u nas ta historia stolarska jest, yy, można powiedzieć, pięć pokoleń, bo ja też kontynuuję, yy, też biorę czynny udział w, tych, w zakładzie stolarskim. Jest mój tato, czyli drugie pokolenie, dziadek Leszek, trzecie też stolarz. Pradziadek Ignacy też całe życie poświęcił stolarstwu. No i piąte prapradziadek Antoni, gdzie również był stolarzem. Prowadził młyn, ale w bezwieczne dni był stolarzem, więc ja jestem piątym pokoleniem. No to myślę, że jest fajna historia, mało spotykana już na te czasy, więc wychodziliśmy od tego zakładu stolarskiego.
No tak.
Ta deweloperka to od niedawna, no ale mówię, naszą główną działalnością było i nadal jest produkcja okien i drzwi drewnianych.
Czyli można powiedzieć, że teraz wasza firma sobie drugą nogę zrobi w postaci deweloperki. Twoi rodzice ją zapoczątkowali, to też może pójdzie pokoleniami.
No zobaczymy, tak, to jest, tak jak mówisz, druga odnoga. Co prawda robimy to na jednej spółce,
Jeszcze.
Żeby, żeby to tak dla klienta było wiary, wiarygodne, ale myślę, że to z, z biegiem czasu będzie po prostu trzeba zrobić dwie oddzielne spółki, żeby ten biznes rozdzielić.
E, powiedz, Iwona, jakie tu rozwiązanie znaleźliście i skąd ten pomysł, żeby te skrzynki postawić?
Czy skrzynki miały być pierwotnie na budynku, tak zamontowane, ale generalnie musi być pół metra od y, zaworu głównego. Więc te pół metra w linii y, Elki się liczy w linii prostej, więc od tego otworu bramowego i od tego jest pół metra. No stąd ta skrzynka jest
Wzdłuż.
wzdłuż. No.
Jest wzdłuż i dzięki temu nie mamy jej w wjeździe, jest bezpiecznie i dużo bezpieczniej, nikt nie stuknie chyba. Znaczy tutaj też można oczywiście stuknąć, jak ktoś chce, ale to już dużo ciężej i trzeba się postarać dokładnie, niż jakby było w wjeździe, gdzie trzeba manewrować.
Trzeba się postarać.
Bardzo fajne rozwiązanie i myślę, że to jest dobry tip dla początkujących deweloperów, żeby coś takiego zrobić. To, co jeszcze tutaj mówiliście, to że skrzynki elektryczne nie pozwoliliście postawić wzdłuż drogi, tak jak elektrownia chce tradycyjnie stawiać, tylko wywalczyliście to, żeby była na ścianie sąsiadów. Jak to zrobiliście? Bo to nie jest łatwa przecież walka z elektrownią.
A. No, trzeba się dowiedzieć, komu elektrownia zleciła przetarg, kto wygrał przetarg na projektowanie tych skrzynek, dotrzeć tam w jakiś sposób do panów projektantów i przekonać, żeby <laughs> lepiej będzie inaczej zaprojektować.
Przekonać.
I taki tip mamy, że jak przyjeżdżają do Was stawiać te skrzynki, czy gazowe, czy elektryczne, warto zawsze wziąć numery telefonów od tych wykonawców.
Tak, tak, bo
To już nie wiadomo, kiedy może się przydać,
no, mieliśmy taką sytuację, że, że właśnie nadzór chciał jakieś tam badania, pomiary skrzynek, która właśnie tylko firma miała wykonująca te, te skrzynki elektryczne. No i łatwo było, no jeżeli tam elektryk akurat na budowie wziął numer telefonu i, i wiedzieliśmy, kto je wykonywał, tak?
bo było wiadomo, do kogo się zgłosić.
Tak, tak.
Bo wiadomo, w elektrowni rozłożą ręce, my nie mamy, co nam zrobisz, a w nadzorze budowlanym to jest
Ochrona danych.
No i, no i czas generalnie trzeba wszystko, pisma pisać, tak, o odpowiedzi czekać, mają jakiś tam czas.
potrzebne i bez tego się,
Generalnie trwa to miesiąc pewnie, zanim jakiś tam papier się uzyska.
w którym będzie pisało, że nie można
Że nie można.
<laughs> Tak.
<laughs> dokładnie. A powiedzcie mi, czy z, bo budowaliście to też z kredytem, tak?
Tak.
Deweloperskim?
Tak. Ale kredyt dopiero otrzymaliśmy na trzecim,
I mieliście...
Osiem miesięcy, jak ciąża, no.
no, no, na trzeci, na, <laughs> na trzecim etapie naszej budowy.
Okej.
dziewięć, osiem miesięcy załatwialiśmy papiery.
dwunastego grudnia składałam, a czternastego września podpisałam kredyt.
A z czym był największy kłopot?
Żeby, żeby dotrzeć, bo to nie tylko my się uczyliśmy, ale i bank się uczył.
Mhm.
Wtedy ten, wchodziła też zmiana ustawy deweloperskiej, my według starej, tu nowa. Bank jak się zaczął uczyć, to część rzeczy wymagał według nowej już, chociaż my byliśmy na, na starej ustawie.
Mhm.
Tam tak.
Budowa i rachunki powiernicze były na starym modelu, a kredyt na nowym.
Właściwie Iwona mówi, czy w ogóle mamy go brać, bo już tam sprzedaż była na takim etapie, że, że praktycznie nie musieliśmy brać kredytu, ale wzięliśmy, żeby też to historię zrobić swoją, że tak szybko to braliśmy i szybko dosyć oddawaliśmy.
Mhm.
No, no bo to tak
Okej, czyli jak najmniej odsetek płacić.
Czyli
braliśmy kredyt deweloperski w najlepszym banku w regionie, w Banku Spółdzielczym w Siedlcach.
W Banku Spółdzielczym w Siedlcach, super, czyli polecacie? Innym
Tak, tak, tak.
polecamy, tak.
deweloperom też tam jak najbardziej.
Polecamy, żeby klient jest traktowany indywidualnie.
Super.
Każdy.
Czyli to, co zawsze mówimy znowu, polski kapitał, fajne załatwianie, dobra decyzyjność. Oczywiście jak są zmiany przepisów, może być trochę dłuższa, bo też tak się zdarza, bo to są małe banki i nie mają sztabów prawników jak komercyjne banki, gdzie tam to wszystko szybciej idzie. Natomiast polski kapitał, można się dogadywać, klient traktowany indywidualnie.
Tak.
Jak, jak rodzina tam w zasadzie, <laughs> można powiedzieć, że za dużo ludzi nie ma, to każdy się traktuje
I rozmawia się z człowiekiem, a nie rozmawia się z kimś na telefonie, nie
z
Z tajemniczym
wiadomo z kim.
infolinią.
analitykiem z Warszawy.
Tak, i na pewno drugi raz nie będziemy z nim rozmawiać, bo już się na pewno nie spotkamy, bo jak nawet zadzwonimy na ten sam numer, to kto inny odbierze, to, to nie ma, nie ma, nie ma siły.
Ktoś nie odbierze, dokładnie. W spółdzielczakach tego nie ma.
To zawsze do, zawsze się wyląduje u pani Jadzi czy u pani Hani i się u nich załatwia to wszystko.
Super, czyli jesteście zadowoleni z obsługi.
Tak.
Bardzo.
Jak powiecie, po tej pierwszej inwestycji teraz no pierwszy etap w zasadzie jest zakończony, drugi jesteście w trakcie.
To w domu.
Jak wasze plany związane z deweloperką, czy dalej będziecie szli w tą stronę, czy po tym jesteście tak zmęczeni, że już mówicie nie, nigdy więcej?
Teraz rozglądamy się za działką, to mamy coś już na, na oku, zobaczymy, co, co z tego wyjdzie. I nie popadając też w jakoś, żeby nie odpłynąć, bo już te, takie rzeczy nam się w życiu zda, zdarzały, że za, za dużo chcieliśmy zrobić, tylko zrobić na tyle, co będą możliwości, ale żeby dalej w tym kierunku iść.
Dalej powoli sobie robić.
Tak, tak, tak.
Bo... A powiedzcie mi, a jaka tu powierzchnia w ogóle tej działki jest pod te dwadzieścia dwie jednostki?
Tutaj mamy ponad osiem tysięcy metrów w sumie.
osiem tysięcy metrów.
Te osiem tysięcy metrów, tylko tam prawie tysiąc metrów rolnego, gdzie mogliśmy budować, ale tam ogródki się udało fajne, większe zrobić w niektórych jednostkach.
No to ładnie. Czyli pod zabudowę siedem tysięcy, tak?
No tam siedem z groszami.
Z kawałkiem. No super. No to bardzo przemyślanie to poustawiane jest wszystko.
Dzięki pomocy braci.
Rozsądnie.
<laughs> No bo to, to cały, cały czas to konsultowaliśmy, na, na tym najwięcej nam się tak, najwięcej, dużo czasu się zeszło, bo to projektanci inaczej nam robili, to tak naprawdę to udało nam się, że i tu działki są duże przecież,
Bo pierwotnie jak nam y, właśnie czasu
Mhm.
że chyba cztery, ze, ze cztery lokale więcej mamy niż w pierwotnej tej.
nie niż w środkowej, bo pierwotnie to geodeta nam podzielił na sześć działek, jak już jak działki chciał nam wydzielać, yy, czyli sześć domów by weszło. Mamy taki projekt
Sześć,
Mała różnica.
pierwotny.
no, czyli dwanaście, tak, mieszkań, a tu dwadzieścia razy dwa, no.
<laughs> Czyli razy dwa prawie. No. Ale koszt ziemi dokładnie taki sam.
Tak, tak, tak.
Czyli się rozkłada wtedy inaczej na jednostki.
A, a jednostkowo to inaczej.
I tak naprawdę tu nie widać, że było jakoś ściśnięte, ogródki duże, fajne.
Nie, bo musieliśmy też się z tą powierzchnią biologicznie czynną i tak dalej, bo tu sześćdziesiąt procent jest, yy, wszystko złapać, bo to jest teren Natura dwa tysiące.
Mhm. E, dziękuję Wam bardzo za to, że nas przyjęliście tutaj u siebie na budowie. Super widzieć, jak ta Wasza budowa rośnie i że w zasadzie z takim sukcesem ją prowadzicie, sprzedaż i wszystko, bo w zasadzie zostały Wam dwie jednostki czy trzy, tak, do sprzedania.
Tak.
Budowa w połowie, można powiedzieć, bo jeszcze drugi etap jest w trakcie budowy. Firma rodzinna, polski kapitał, oczy się cieszą, dusza się raduje, powiem Wam, i to jeszcze, że my mieliśmy jakiś drobny wkład w tym, także bardzo się cieszę, że tak z sukcesem Wam to idzie wszystko, także dziękuję bardzo i liczę na to, <laughs> tak jest, że niedługo się spotkamy na kolejnej inwestycji.
W rodzinie siła. <laughs>
No na pewno.